Kochanie, to już pora iść do nowego, do spełnionego życia, do świadomej kreacji, do zdrowia, do akceptacji, miłości, radości, wszystkich tych cudownych jakości. Chcesz żyć pełnią, prawda? A nie możesz, bo jak odgrzewany kotlet wraca żałość, wstyd. Nadal rozdrapujesz stare rany, czy to rany zdrady, odrzucenia, porzucenia, upokorzenia, niesprawiedliwości. Chciałbyś innych jakości, chciałabyś innych jakości, chciałabyś zamienić zdradę na zaufanie, odrzucenie na wybieranie, upokorzenie na godność, porzucenie na przyjmowanie, niesprawiedliwość na sprawiedliwość. To jest to, kochanie, to są te jakości, to jest Twoja droga, to jest Twój wybór. I żebyś mógł, mogła to osiągnąć, to, kochanie, zostaw historię przeszłości. Przeszłość zostaw historii, bo jeśli masz wrogie nastawienie do pewnych sytuacji, ludzi, czynów, postrzegania, to nie uczysz się na niej, a ją powielasz. Powielasz swoją starą historię. Powielasz przeszłość. Jeśli chcesz nowego, to porzuć przeszłość. To najskuteczniejsza i najszybsza metoda, by Twoje nowe mogło powstać teraz. Teraz Ty wybierasz. Spróbuj od prostych rzeczy. Spróbuj na początku od siebie. Nie rozdrapuj ran. Kochaj siebie. A jeśli potrzebujesz do tego kompana, mentora, wskazówki, jak krok po kroku odzyskać swoje życie, kreować świadomie, żyć w zgodzie ze sobą, ze światem, ludźmi, miejscami, sytuacjami, czasem, tak żeby wszystko Tobie sprzyjało, to zapraszam Cię do odwiedzenia strony Do projektu i do nowej medytacji dostępnej na moim kanale YouTube. Tule, czule, Adriana.